Zapewne możecie zapytać, co ja takiego odpierdalam w tym momencie. Dzień dobry wam wszystkim bardzo serdecznie, student z tej strony i witam w drugim odcineczku naszego DPD w Gothicu, czyli długiej podróży do domu. Trochę sobie zrobiłem rzeczy, między innymi zdobycie 700 bryłek rudy z handlu, a było to konieczne ze względu na to, że zbroje tutaj kosztują nieco więcej i mają jeszcze <laughs> niższe defy.
Pokaż. Masz dla.
I z jakiegoś powodu Fisk posiada w sprzedaży kobiece lekkie oraz kobiece zwykłe spodnie kopacza. Zakupmy je oczywiście.
Daj mi spodnie kopacza.
Dobry wybór.
Dobry wybór. Przyda nam się jakikolwiek def tak naprawdę, ale to jeszcze nie wszystko, bo ta modyfikacja wprowadza różne animacje. I zapewne już widzicie pewną broń, która nie pasuje do tego, co normalnie sprzedaje Fisk, ale najpierw tak tylko na szybko pokażę. Miecze, które miały różny damage i po prostu różne stopniowanie tego damage'a w zależności od ceny. Tutaj akurat kosztują tyle samo, wymagają tyle samo siły i zadają tyle samo dipsa. No, chyba zrobione po prostu po to, żebyśmy mieli jakąś kustomizację naszej broni. Ale nie o tym teraz. Tutaj, moi drodzy, mamy pikę. 20 na 20 obrażenia na siłę i jest to broń dwuręczna. Mamy już spodenki, które prezentują się tak. Mamy pikę, która prezentuje się tak. I jest to też do tego questa indywidualnego sama. Czyli w tej dziurze nie ma żadnej normalnej broni. Coś to mi pomoże bardziej w negocjacjach. I tutaj mamy idealnych kandydatów do przetestowania naszej broni. Otóż bronie drzewcowe mają inne animacje. Zobaczcie zresztą, jakie szybkie. Tutaj są ataki bokiem za pomocą tej naszej piki, a to są ataki do przodu. Przypominam, my jesteśmy noobem i mamy już czterociosowe combo z tej broni, ale z tego co pamiętam, animacje drzewców się właśnie nie zmieniają, tylko pozostają cały czas te same. To nie jest wszystko, bo właśnie możemy z tą bronią, trzymając ją, robić te oto kręciołki. Więc jeszcze bardziej po prostu, moi drodzy, soulsy. Tutaj sobie wytestujemy jeszcze przeciwko wilkowi, jak to będzie chodzić. No i chodzi to całkiem zgrabnie, zdecydowanie. Zupełnym przypadkiem <laughs> udało mi się odkryć coś, no, niezamierzonego. Nie wiem, jak to się stało, ale wygląda interesująco i to nawet się nie naprawia po schowaniu broni. Chyba to się stało po tym, jak shifta wcisnąłem i skok. <laughs> Ciekawe.
Okej, przy animacji wspinaczki się naprawiło. Ogólnie tak, zapewne możecie zapytać, co ja takiego odpierdalam w tym momencie. A ja odpowiem. Poczekajcie, zobaczycie. W tym modzie obóz Quentina jest jedną z rzeczy, która również uległa zmianie i warto będzie zobaczyć przynajmniej, cóż takiego będą oni nam mieli do zaoferowania. Powinniśmy tu bezpiecznie móc zejść bez większego problemu. Zobaczmy. Tak, tu będzie chyba opcja ześlizgnięcia się. Dokładnie tak. Bezpiecznie. I ci ludzie nie będą do nas nastawieni agresywnie, wręcz przeciwnie. Będziemy mieli tutaj opcję nawet, zobaczycie, słuchajcie, handlu, ale pogadajmy najpierw z samym zainteresowanym, czyli z Quentinem. No i przy okazji widzicie, jest tutaj jeszcze typiarka.
Co się tak cieszysz?
Nasypaliśmy trochę piasku w machinę Gomeza.
Co takiego?
Okradamy go. Trzech zabitych strażników i mnóstwo towaru na sprzedaż. Trzeba to opić.
Rozumiem. I często jest tutaj tak zabawnie.
Nie.
Letitia. Ja pierdzielę, pali niewidzialnego skręta z bagiennego ziela. Patrzcie, jakiej głowa chodzi. <laughs>
Co robisz wśród tej hołoty? Obejrz magazyn skradzionych towarów. Gdyby nie ja, ta hołota już dawno by to wszystko wydała na gorzałe i ziele. Część towarów przybyła z nowego obozu na wspólne potrzeby. Moja znajoma pracuje tam w tawernie. Tu utrzymać dyscyplinę pomaga Quentin. Bez niej wszyscy bo skończyli jako pokarm dla chrząszczy.
Quentin.
Mogę coś kupić. Być kobietą w tej dziurze jest niezwykle trudno. Dla ciebie zrobię wyjątek. Nikt nie musi się o tym dowiedzieć.
Oprócz tych wszystkich typów, którzy stoją i właśnie patrzą. Ogólnie Letitia ma parę ciekawych rzeczy, dokładniej mówiąc, no sporo wyciągów uzdrawiających. Napój z pełzaczy ma jakimś cudem za 1200 bryłek. Jakby komuś na buildzie pod maga zależało, no to to jest opcja. Strzały, całkiem spora ilość. I to, co mnie interesuje, czyli włócznia, to jest kolejna z tych broni drzewcowych dla naszej bohaterki. No i sprawdzimy w czasie rzeczywistym, jak włócznia radzi sobie z pojedynczym zębaczem. Radzi sobie całkiem, kurde bele, nieźle bym powiedział. Bo aż nie wierzę, że to aż tak dobrze chodzi. Kurde. Znaczy ja wiem, że moby w Gothicu 1 miały niskie defy, ale nice. Zobaczcie sobie tutaj jeszcze, jak wygląda stara kopalnia. Tutaj mamy konwojentów w ogóle, czyli nie ma tu chyba eventów, że jest faktyczny konwój do starej kopalni, ale no, uzupełnili tutaj faktycznie NPC-ami. Nauczmy się od razu tej wydzieliny z pełzaczy.
Cześć. Co?
Możesz mnie nauczyć pozyskiwać. W sumie kolejna z rzeczy, których nie pokazywałem jeszcze, bo okazji nie było, to nasze animacje wchodzenia i schodzenia po drabinie. Znaczy schodzenie, podejrzewam, będzie raczej podobne, zresztą zobaczmy sobie. Tak. Ale to jest kolejna z takich no, nowych rzeczy do tego modelu postaci. Ja się w ogóle dziwiłem, że wieczory takie ciemne. Ja HDR-a nie miałem odpalonego. No, swoją drogą chciałem przetestować jeszcze sobie włócznie na pełzaczach. I to też zamierzam zrobić. Tylko one mnie mają teraz na hitka, bo widzę, że biją mi 50 obrażeń w tym setupie, jaki mam, ale zostały na szczęście pokonane. Kurde bele, 2000 bryłek rudy ma wąż tutaj. No to tak powiem całkiem nieźle. Tutaj jest ten inny loading screen do tego głównego Zena. Bruh. Powiem szczerze, że naszym najgroźniejszym oponentem do tej pory to jest nurt rzeki. Tak naprawdę. Bo inne rzeczy możemy nastukać, a nurtu rzeki nie zmusimy, żeby nas nie znosił za bardzo. Chyba że kojarzę, że coś niby było, że ona na jakiejś większej liczbie siły się była w stanie oprzeć, ale chyba ostatecznie tak jednak nie jest. No i kolejny stworek, na którym stestujemy sobie, jak nasza włócznia chodzi. I chodzi całkiem zajebiście. I tutaj mamy wycieczkę śląskich goblinów, także za chwilę się nimi zajmiemy. O, dlaczego by nie skorzystać z takiej opcji? No i w sumie wartałoby dzień w nocy wyłączyć, bo w momencie, kiedy jest HDR, no to można na spokojnie grać z tym normalnym, gotikowym, wieczornym oświetleniem. No bo sami widzicie, jest jaśniutko z HDR-kiem. To się przekłada nawet na ładniejszy moim zdaniem widok, bo ja uważam, że ma to swój faktycznie urok, jak to wygląda teraz.
Chcesz wejść do środka, będziesz musiał zapłacić 10 bryłek. Kapujesz?
Spróbuj sam sobie je wziąć.
Jaka szkoda.
O kurde bele, nas jeszcze ten będzie klepał. No tak. Dobra, ale powinniśmy dać radę, o ile tamten fiut nas nie spróbuje z łuku zeszczelić. Chyba ziomek uciekł, więc najwyżej potem go dojadę. Nieważne, to był taki aż random event po prostu. W sumie to jeszcze pokażę wam animację dobicia na tych broniach drzewcowych, bo też jest oczywiście inna. No i chyba są inne odgłosy tutaj użyte do dobicia i tak samo modele się układają dość specyficznie, kiedy je dobijemy tąże bronią. Naprawili tutaj, co ciekawe, że nie zdejmuje już swoich portek i nam ich nie daje Sweeney. No ale dobra, mamy spodnie kreta, jakby po to tu przyszedłem.
I koniec końców nie pokazywałem jeszcze animacji spania, to też tak to wygląda. Nie wiem, czy to nie jest po prostu domyślna animacja kładzenia się po prostu kobiet w Gothicu 1 na łóżku, ale tego zwyczajnie nie pamiętam.
Co tam, dziewczyno? Nie narzekam. Dlaczego jesteś tutaj, a nie w starym obozie?
Też jej chodzi głowa.
Lepiej jest jeść ryż i pić wódkę, niż być kiepską dziwką magnatów, te śmierdzące bagno też nie jest dal mnie. Więc pomagam Silasowi i nikt mi nie przeszkadza. No wiesz. Przed barierą pracowałam w brudnej tawernie, więc nie jest tu gorzej niż tam. Rozumiem. Chodź, jeśli masz czas.
Dobra, możemy z nią pohandlować.
Pokaż, mogę sprzedać ci trochę ziela.
Nie potrzebuję ziela, ale możemy kupić ubranie za 50 lub za 700 bryłek. Ja wam oczywiście pokażę. No tylko wczytam, nie będę jakby tego faktycznie kupował, nie? Mamy tutaj suknię, która ma statystyki tych spodni kopacza, no i jest to suknia chyba z tego, z Woga wzięta, bo wydaje mi się, że ona była w paru innych miejscach, modach też użyta. I to jest po prostu damskie ubranie, czyli dosłownie domyślny strój Velai z historii wojowniczki. Albo chyba Natalia u Iberiona ma ten strój.
Wiesz co, poruszasz się tak jakoś sztywno, mógłbym ci pomóc.
Jak możesz mi pomóc?
Mogę ci pokazać, jak należy balansować ciałem. Nauczę cię akrobatyki.
No i możemy za 20 PN-ów nauczyć się akrobatyki. Drogo strasznie.
Po kilku lekcjach nauczysz się skakać na większe.
No ten tekst już raczej znamy, no ale powinno nam to umożliwić właśnie skakanie, tak jak powiedział, z wysokości. Tego rola, którego Union daje, nie mam tutaj, no ale sami zobaczcie, jak wygląda jej skok. Albo tak, tą gwiazdą chyba, albo właśnie, że możemy przerolować, chyba jeżeli skoczymy na wysokość jakoś zauważalnie niżej dla gry, czy coś takiego. Nie wiem, jak to tutaj dokładnie działa.
Co słychać, kochaniutki?
Muszę powiedzieć, że naprawdę w tym modzie jest sporo dodanych animacji. No zobaczcie, kurde, nawet na to. Dawaj.
Zaczynajmy.
Niech wygra najlepszy, oczywiście.
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Co? Ty gnido!
Wow, co to za słowa ostre.
Poza tym jest.
No dobra. Ty, okej, on tu nie szarżuje. Oj! No to może być gorzej, ale damy sobie radę i tak.
O,
Mówię, te nasze kręciołki to jest... Te nasze kręciołki to tak niwelują normalne animacje nawet mistrza i tę taktykę walki na podbiegnięcie i wyczekanie, żeby uderzyć kilka razy, że nie powinno, mówię, być problemu. Tylko on też umie niestety blokować moich ciosów. Dobra. No i dostaliśmy, moi drodzy, wstęp na zamek. Ja tu jestem przede wszystkim po to, żeby dokonać pewnej podpierdzielki. Mianowicie chodzi mi oczywiście o amulety ochrony. Ale tu się strażnicy chyba przypruwają, więc to jest nawet na plus, że tu jest to wzięte pod uwagę faktycznie. 5 razy w lewo i 2 razy w prawo. Znaczy inicjalnie jeszcze raz w prawo na początku.
Precz stąd!
Kurde, bele, ale agresywni. Dobra, otworzyliśmy sobie skrzyneczkę. Mamy tu amulet, który niestety daje też mniejsze defy niż w zwykłym gotuczku. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że defy zmniejszone mają tylko pancerze. No ale dobra.
Czego tu szukałeś?
No już, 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 już spadam. Ja myślę ogólnie, że na tym bym w sumie sobie zakończył, bo trochę materiału już jest, a jakby kawałek drogę do bagna bym jeszcze z Balem Parwezem pokazał, więc może po prostu to już zrobimy sobie w następnym odcinku. Ten tu zakończę, bo no wyszedł taki posklejany mocno, bo jednak trochę tutaj trzeba się rzeczy nawycinać, także mam nadzieję, że mimo wszystko odcineczek się podobał. Słyszymy się oczywiście w kolejnych. I co? Wpadajcie proszę na serwer Discord Dziekański Dwór, link będzie w opisie. Zapoznajcie się, jeżeli chcecie, z innymi moimi seriami, w tym kampaniami RPG na kanale. No i co? Miłego dzionka wszystkim, na razie i cześć!
Nie.